Możesz mieć wyniki lub wymówki, nie jedno i drugie. Cześć, ja nazywam się Karolina, witam Cię serdecznie na moim kanale w naszym cyklu o wymówkach. Dzisiaj wymówka: nie potrafię się zorganizować, nie umiem się zorganizować. I tutaj, kochana, są jakby dwa aspekty tej, tej sprawy, bo albo traktujesz faktycznie to jako wymówkę przed rozpoczęciem zdrowego stylu życia, czyli przed zdrowym odżywianiem, przed rozpoczęciem ćwiczeń, albo, albo ty faktycznie nie potrafisz się zorganizować. I teraz zacznijmy może od, od tego drugiego. Jeśli faktycznie nie potrafisz się zorganizować, no to poszukaj pomocy, tak? Bo organizacja to nie jest coś, co przychodzi samo z siebie. Tego też trzeba się nauczyć. I ja tutaj sugeruję znaleźć dobrego nauczyciela albo spojrzeć wśród rodziny czy przyjaciół, kto umie się pięknie zorganizować i może podpytać, jak oni to robią. Um, opanowanie organizacji to oczywiście wymaga i dobrego y, nauczyciela, ale też praktyki. Inaczej nie będzie, czyli musisz metodą prób i błędów też trochę do siebie dopasowywać pewne, pewne plany. Nie ma tak, że ty gdzieś znajdziesz plan idealny, tak, że pod ciebie. No musisz go jakoś gdzieś tam sobie dopasować. I jest cała masa profesjonalnych narzędzi. W internecie znajdziesz naprawdę wielu świetnych nauczycieli. Ja Ci tutaj no nie będę sugerować nikogo, ale jest wiele, wiele takich też kursów na przykład, jak się zorganizować, jest, są kursy, jak zorganizować swój budżet i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę tego wszystkiego jest cała masa. Jeśli masz kogoś sprawdzonego, to proszę napisz w komentarzu, podziel się, e, może komuś się przyda. Ja mogę Ci tylko z mojej strony, z mojej jakby działki powiedzieć, e, co masz zrobić, żeby się zorganizować tutaj właśnie na tym polu odżywiania i y, odżywiania i oczywiście treningu. Y, postanowiłam, że nie będę teraz tutaj się nad tym rozwodzić, to jest osobny temat, dlatego link masz w opisie tego filmiku i tam Ci przedstawiam kroki właśnie, jak możesz to po prostu w łatwy sposób y, zrobić, żeby sobie zautomatyzować pewne rzeczy, tak? Bo organizacja to jest tak naprawdę nic innego jak też automatyzacja i zobaczysz, że wcale nie jest to takie trudne. Także krok po kroku zapraszam, pobierz sobie y, z linka w, w tym opisie do tego filmiku i napisz mi później w komentarzu koniecznie, czy Ci to wystarczy, czy potrzebujesz czegoś więcej. Chętnie Ci pomogę.
Natomiast wracając do naszego tematu, jeśli faktycznie na innych polach życia swojego, tak, ty potrafisz się świetnie zorganizować, jesteś profesjonalistką w pracy um, i, i w innych dziedzinach, to znaczy, że faktycznie tutaj traktujesz to jako wymówkę, tak? I musisz wtedy sobie pomyśleć, czy właściwie ten, to, że nie masz ogarniętego tego zdrowego stylu życia, zakupów, tego zdrowego odżywiania i, i ćwiczeń, to czy po prostu to nie jest jakiś twój wentyl? Czy ty nie traktujesz y, jedzenia i Netflixa jako po prostu gdzieś tam nagrodę, albo jako jakąś właśnie mm, pocieszenie się? Także musisz to bardzo dokładnie przemyśleć i, i sprawdzić, czy faktycznie jest tak, że, że jeśli w innych dziedzinach potrafisz się świetnie organizować, a w tych dwóch akurat nie, no to, no to faktycznie gdzieś tam jest to tylko wymówka i, i w takim razie możesz coś z tym zrobić. Także często też łapię Was na tym, że, że przeraża Was w ogóle myśl o tym zorganizowaniu, tak, zdrowego stylu życia. Wy myślicie, że po prostu będzie coś strasznego, <laughs> że zajmie bardzo dużo czasu i że w ogóle będzie oznaczało koniec wszelkich przyjemności <laughs> życiowych. Dziewczyny, tak nie jest. Tak nie jest tak naprawdę. To Wam, podejrzewam, też podpowiada ten głosik w Waszej głowie, który nazywa się leniwiec. I taki strach przed tym, żeby to wreszcie wziąć w ryzy i ogarnąć. Tak naprawdę powiem Wam, że to, co ja Wam zawsze powtarzam, jak zorganizujesz sobie odżywianie, jak zorganizujesz sobie już te zakupy, zautomatyzujesz to wszystko, to Ty naprawdę będziesz miała więcej czasu, będziesz miała więcej energii i mniej stresu. I mniej stresu naprawdę, co więcej, to za chwilę, tak naprawdę zdrowe odżywianie, tak, to za chwilę zacznie przynosić efekty. I jak zacznie przynosić efekty, a nie ma możliwości, bo jak jest dobrze dopasowany trening i odżywianie, to zawsze pojawiają się efekty. Nie ma dziwolągów, które nie chudną i nie ma dziwolągów, na które zdrowe odżywianie i, i, i ruch by nie działało. Także jak zobaczysz właśnie też mentalne efekty, tak, że ty zaczniesz się lepiej czuć i ty zacz-, jak zobaczysz to, to po prostu mówię ci, że zaczniesz fruwać trzy centymetry nad ziemią. I zobaczysz, że to, że to naprawdę jest warto. Jest naprawdę warto pozmieniać kilka rzeczy w swoim życiu, je zaplanować, je zorganizować, bo zapewni ci to zdrowie, a tego nie doceniamy, dopóki to mamy. Teraz idzie jesień, więc tym bardziej warto to wszystko gdzieś tam sobie poukładać.
Co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Ci jeszcze powiedzieć, że ja zawsze też mówię, i tak, i tak chodzicie na te zakupy. Także co to za problem kupować zdrowe, zdrowsze rzeczy, tak? No, problemem jest to, że trzeba najpierw się trochę zorganizować i tą listę stworzyć. Tak jak mówię, żeby Ci to wszystko ułatwić, jak masz to zrobić, to Ci napisałam krok po kroku i link masz w opisie do tego filmiku, także pobierz sobie tą listę, sprawdź krok po kroku, ustal sobie, zrób sobie plan, tam Ci y, zrobiłam listę kroków, jak zaplanować sobie zdrowe odżywianie i później listę kroków, jak zaplanować sobie e, ruch, jak zaplanować sobie aktywność fizyczną. Także czekam na Twoje komentarze, życzę Ci miłego dnia i widzimy się za tydzień. Cześć!